Zbliżamy się powoli do celu dzisiejszego spaceru. Tutaj budynki uniwersyteckie, a koło nich niedaleko, niedaleko Kolegium Witkowskiego znajduje się pomnik. Już do niego podchodzę. Znanego polskiego, najbardziej znanego polskiego astronoma Mikołaja Kopernika, który w Krakowie spędził na uniwersytecie cztery lata. Ubrany jest w strój żakowski. Nie stał on od początku w tym miejscu. W roku tysiąc dziewięćsetnym jego posąg, który zaprojektował, zaprojektował Cyprian Godebski, stanął uroczyście na dziedzińcu Collegium Maius, które jest za tamtymi budynkami. A pomnik przetrwał okupację niemiecką jako jeden z nielicznych w Krakowie, ponieważ Niemcy przedstawiali go jako polskie, jako niemieckiego uczonego. Ale w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku za sprawą historyka sztuki Karola Estreichera został on przeniesiony tutaj u wylotu ulicy Gołębiej. Nawet złośliwi mm, ułożyli wierszyk, który mogę przytoczyć. Wstrzymał słońce, ruszył ziemię, polskie zrodziło go plemię, a Estreicher z dziekanami wstawili go pod krzakami. Rzeczywiście otoczenie tutaj wokół zielone jest podczas ciepłych miesięcy. Czyli twórca wierszyka miał trochę racji.